Nie zacięło się. A, jednak zacięło, dobra. Dzień dobry. Gramy w nektarynki dzisiaj, ucieczka z nektarynek. Nie, gramy w ucieczkę z nektarynek. Wiem, pogięło mnie. No, pewnie nie będzie znowu go słychać. Jej. I to jest oto ten pan. I on sprzedaje nektarynki. I on tam gdzieś chodzi. O kurde, dobra. No, dokładnie. A więc uwaga, e, jumpscare, spoiler. Dobra, e, trzeba zbierać ogólnie nektarynki i klucze. Okej, tutaj tak. No, są klucze ogólnie w tej grze. Jest na przykład zielony, czerwony, fioletowy, różowy. No, dużo jest kluczy. A no tak. Mogę wam zaprezentować. Tylko muszę otworzyć te drzwi, bo mi się nie chce tu znowu iść. O, i teraz mam, mam jumpscare, uwaga. Nie przestrasz się, uwaga. I właśnie taki dziwny jumpscare jest, że on tak się wygina. No, no. Jak się przestraszyliście, to napiszcie komentarz. No. O kurde, bez kitu, dobra. Kluczyk biorę. O kurde! Goni mnie, goni mnie, goni mnie, goni mnie. Goni mnie. O, goni mnie ten psychol! Goni. To... A, i są jeszcze takie papiery toaletowe, które mogą go ogłuszyć na chwilę. Dosłownie z, z, trafiacie w tego typka i on się wywala. I macie na chwilę spokój. A tutaj mamy kolejny parkour.
Jeden z grupy który był gdzieś w rogu.
Pięć nektarynek mamy, widzowie. To dużo, przyznam. No.
Ja sobie dobrze radzę. Goni mnie. Goni mnie. Goni mnie, pomocy. O nie. O nie, złapie mnie, nie. Znowu nektarynki mnie złapały, nie. Dobra, niebieski klucz. Z tego co pamiętam, to było gdzieś tam. No, dokładnie. Są drzwi. O, siema. Nie wiem, czy to przejdziemy w sekundę. Pewnie to. Ja już mam sześć na dziesięć ogólnie. Gonią mnie nektarynki. Ogólnie to za niedługo będzie chapter drugi, a więc też nagram go dla was specjalnie. Zryję mi banie. Złapię mnie. Zginę. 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 Przeżyłem. Uważaj, on tam jest. Dosłownie, dosłownie, dosłownie mnie dotknął. Prawie. No i spadłem do lawy. Spadłem. No, w rogu mapy. To mówię, że w rogu mapy. Chyba. No ale jak uda nam się przejść za pierwszym razem i szybko, no to jeszcze będzie druga. No w sensie drugi raz. Ja tutaj szukam przejścia w labiryncie. Tu nie ma nic. Tu. Tutaj też nie ma nic. A jednak jest coś. Może tutaj coś jest? Nie, chyba tutaj, no. Gonicie. O, jest. I to sobie mogę uciekać już. Tylko ostatnia nektarynka. Jezu, bro. No.
Jezu, przyjrzyj się dobrze. Ja już ogólnie uciekłem. No. No to możemy drugi raz to przejść. Zawsze. A już jutro będzie Squid Game, jak wszystko będzie dobrze. No. Tak myślę. To się ja nagram. No, wiesz. Oj, zasypał się. I wygrałem. Na razie. Chapter drugi kiedy będzie? Nie wiem. Dobra, to jeszcze raz to przejdźmy. Ja przechodzę to kole... Ja robię od nowa, ponieważ skończyłem za szybko. Tutaj była nektarynka, z tego co pamiętam. Jest. Biorę. Uciekam. Goni mnie ten psychol. To dobrze. I złapał mnie. Nie, no serio. On jest szybki mega. No ja nie wiem. Była. No była. Jest. Nie, nie wiem. A które jeszcze nie miałaś? Nektarynka numer pięć. Za szybko to leci. A ja mam trzy klucze i co? I nie wiem, co zrobić z nimi. O, znalazłem. Ta jest nektarynka ostatnia, więc pójdziemy sam później sobie. To mamy różowy i czerwony. I co możemy zrobić? Goni mnie.
Goni mnie nektarynka. Nie no, nie ma. Chyba uciekł za kimś innym pobiegł. Dobra, tutaj parkour robimy sobie. Hop. Hop, hop, hop. Mamy kluczyk i mamy nektarynkę numer sześć. Ej, to za szybko jest. Za łatwe. Mogę zrobić jeszcze speedruna kiedyś. Może będę w topce kiedyś w speedrunowaniu tego. Tutaj ktoś ucieka sobie. A, pomyliło mi się żółty z zielonym. Zarąbiście. I tutaj powinno być tak. Dobra. Nektarynki. trzy osiemdziesiąt dziewięć za kilogram. I papier toaletowy. Wieża Babel. To niedobrze. I jeszcze jest problem, bo ja jeszcze nie mam nektarynek. Wszystkich. W sensie będę miał wszystkie na pewno. Ale no jedna się tak zagubiła gdzieś. Nie wiem gdzie jest. Serio, dosłownie jakby nie ma jej nigdzie. To jest spam na starcie filmu. Pyk. Pyk. I to było gdzieś tutaj, tak? Tu, tu. To było ostatnie chyba? Tak. Tutaj, tutaj. To git. A ja muszę jeszcze znaleźć jedną nektarynkę. A ja wiem gdzie jest. Dobra. To mam papier toaletowy, dobra. Mogę teraz... O kurde, nie trafiłem. No i klapa. Ajajaj. Niestety, nie tym razem. Wszyscy są tutaj, tylko ja żyję sobie na łapce normalnie. No to będzie znowu kolejny krótki filmik, jak poprzedni. Te nektarynki mnie pomału wkurzają trochę, bo one się tylko za mną lecą. Tylko za mną leci ten psychopata. Kurde. Dobra. Parkour taki łatwiutki.
Mm. Niby taki łatwy, a niby spadłem. Powiedział, po czym zleciał. Łatwy parkour.
Zrobić.
No pewnie cię nie będzie słuchać jak zawsze, bo nie wiem, jak to się dzieje. Łatwy parkour, nic się przecież tu nie dzieje. Nie spadłem tutaj ani razu w ogóle.
Po prostu
No i dokładnie, nie spadłem tu ani razu. Mogę na to wskoczyć. Mogę. No i dobrze. No i chyba uciekłem już kolejny raz, no niestety. No to ja ci pomogę znaleźć wyjście. Uciekniemy razem. Gdzie jesteś?
w ogóle w którymś sklepie jest to największy parkour, najdłuższy. To jest takie pomieszczenie,
Dobra, wiem.
pomieszczenie, w których jest tego typu
Chodź. To ja po ciebie pójdę i wyjdziemy se razem. Z nektarynki. Cześć. Chodź. A, no tak, no to mamy własne koszulki. Jazz zrobił projekt koszulek. Za piętnaście robuxów jedyne. Gdzie ty biegniesz? piętnaście robuxów, taka jedna koszuleczka. Możecie kupić dla rodziny, dla brata, dla psa. Nie wiem, dla każdego. No i jak założysz tą koszulkę, to masz taki drip. Mega. No, dripowa taka.
Dodatkowo subskrybujcie kanały tych, które należą do
Dokładnie. A więc to było na tyle. Tylko skończymy cutscenkę, bo ona jest mega fajna. Ta. Papier toaletowy spada z kosmosu na niego, no. Bardzo fajna cutscenka, no. A i wygrywam, no, profesjonalnie. Na razie. Escape Next. Nie, dobra, trzeci raz tego nie przechodzimy, widzowie, a więc to by było na tyle, taki krótki filmik bardzo. Jutro będzie Squid Game. Najpopularniejszy na Robloxie. No, do następnego. Jutro. Pa.